Dzień dobry, kochani. No, dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat, a jest to temat związany z kartą, która ostatnio mi wychodziła troszeczkę. Wyszło tam dla kogoś, pamiętam, czerwone flagi dla jakiegoś znaku, ale dzisiaj robiłam, bo na Google Plus rzucam codziennie kartę, kochani. Jaka jest energia dnia, na co należy uważać, jaka jest wiadomość z kart anielskich. I dzisiaj w kartach romantycznych Doreen Virtue była ta karta. Jakieś oszustwo. Ktoś gdzieś oszukuje, ktoś ma maskę na twarzy, ktoś nie jest prawdziwy. I ponieważ przygotowywałam się do tego, żeby o tym pomówić, więc mówię, jaka świetna okazja, żeby to wytłumaczyć bardziej. Co to są te czerwone flagi? Na co należy uważać? Na co zwracać uwagę? Szczególnie kiedy kogoś tylko spotkaliśmy czy spotykamy. Jeszcze nie wiemy, kim ta osoba jest. Na co zwracać uwagę? Ja bym powiedziała, kochani, co mam tu na końcu dopiero w notatkach zapisane, od razu powiem od samego początku. Pierwsze 3 do 6 miesięcy uważać, patrzeć, przyglądać się, najpierw starać się zaprzyjaźnić, żeby później nie żałować. A poza tym, wiecie, szczególnie my kobiety, my jesteśmy bardziej romantyczne. My się szybciej angażujemy uczuciowo niż mężczyźni. Mężczyzna skoczy do łóżka i wyskoczy często, koniec. Może kilka kobiet mieć naraz. Nie ma wielkiej różnicy. Kobieta troszeczkę inaczej to wygląda. Kobieta angażuje się uczuciowo, zakochuje się i potem cierpi. Więc tak to, kochani, wygląda. Są oznaki, które są lekkie, delikatne, właściwie nie stanowią wielkiego problemu. Na przykład przytyłaś 3 kilogramy, ta sukienka nagle zaczęła być ciasna, więc faktycznie od razu i wyglądasz inaczej. I pytasz męża, jak ja wyglądam w tej sukience, a jeszcze może ma wielkie kwiaty czy wielkie kwadraty na sobie, więc wyglądasz jeszcze potężniej. I się pytasz, kochanie, jak ja wyglądam? A twoje kochanie mówi, wyglądasz ślicznie, Dorotko.
No to to jest miłe kłamstwo. To jest kłamstwo, które jest okej. Bo jeżeli osoba chora, na przykład chorujesz na grypę, cała zasmarkana, czerwony, spuchnięty nos, a on ciągle ciebie kocha i wpatruje się w ciebie, jakbyś była gwiazdą filmową, to takie kłamstwa chcesz mieć codziennie, okay? Ale są też i inne kłamstwa, do których za chwileczkę dojdziemy. Bo teraz mówimy o tych rzeczach, które są takimi znakami, że trzeba uważać. Okay? To są te pierwsze oznaki, że coś może być nie tak i zależy od ciebie, czy zechcesz się z tym pogodzić, czy zechcesz to ominąć i pójść dalej, czy też zechcesz zwrócić na to uwagę, bo od jednego do drugiego, ok? Dopóki nie jest za późno. Zawsze się spóźnia, mówiąc o spóźnieniu. Zawsze się spóźnia. To nie to, że się spóźnił raz, bo był w korku. To nie to, że się spóźnił na obiad, bo zatrzymano go dłużej w pracy. Zawsze się spóźnia. No, kochane, może się spóźnić na własne wesele. Albo się w ogóle nie pojawić. Jeżeli ty też zawsze się spóźniasz, to jest okej. Jesteście siebie warci, kochani. Nawet pewno nie zwrócicie uwagi na to, że ktoś się spóźni, albo sami się nauczycie nie spóźniać się. Jest lekcja tam. Ale jeżeli on się wiecznie spóźnia, a ty jesteś zawsze na czas, tu może być problem. Spotykasz pana, który jest podziwiany i kochany przez wszystkich. Przez wiele kobiet. No musisz teraz wiedzieć z góry, że tak to będzie. On się zatrzyma przy każdej ładnej kobiecie, on się obejrzy za ładną kobietą, on zechce porozmawiać, on chce, żeby wszyscy go lubili, podziwiali. On będzie do wszystkich dzwonił, oddzwaniał, pisał i tak dalej. A ty taka nie jesteś. Ty szukasz faktycznie prywatności tylko jeden na jeden. Problem. Jeszcze gorzej, jeżeli stara się wszystkim dogodzić. Chce, żeby i ta osoba lubiła go, i tamta, i tamta, i tamta, i nikogo nie chce rozczarować. Bo później z tego wszystkiego jeszcze czuje się winien. Poczucie winy ma ogromne, że ktoś powiedział złe słowo o nim, ktoś wypowiedział się źle o nim. No, tu może być naprawdę poważny problem. Problem jest, kiedy jest kłamczucha.
Jak to może wyglądać? Wiecznie ktoś wydzwania i ty się pytasz, kto to był. No bo już jest gdzieś drugi, trzeci telefon i on odkłada słuchawki. A to tylko dzwonią z jakiejś firmy i chcą sprzedać coś. Albo o, ktoś się pomylił. I wiecznie jakieś dobre wytłumaczenie. Więc ty pewnego dnia, bo są dwa telefony w domu, ty bierzesz drugi telefon, a tam się okazuje, że to stara dziewczyna, stara miłość. Nie rdzewieje. I pytasz się, to kto dzwonił, a on zamiast powiedzieć Marysia, to powie, a pomyłka. Kochani, <clears throat> to by się wydawało, że to jest nic. Bo on jest czarujący, on ci to szybko wytłumaczy, on cię nie chciał skrzywdzić, on chciał dobrze zrobić, on nie chciał zepsuć wieczoru, a gdzieś się wybieracie, albo macie siadać do obiadu, albo do oglądania fajnego filmu. To może się raz zdarzyć, ale to już jest czerwona flaga. To nie jest moment, że ja z nim zrywam, bo to kłamczuch, tylko to jest czerwona flaga. I dlatego to się nazywają czerwone flagi. Okay? Zwracaj na to uwagę. Czy to jest kłamczuch, czy to tylko zdarzyło się raz? A jeżeli kłamie, to dlaczego? Co ukrywa? Kto do niego faktycznie tak wydzwania, że on musi kłamać? Bo jeżeli ktoś nie ma coś do ukrycia, to powie prawdę. I powinno się mówić prawdę, choćby nawet ktoś myślał, że zrani, ponieważ partner powinien wiedzieć, na czym stoi, z kim jest, z czym ma do czynienia, bo jak nie będzie wiedział, to z czasem może ta niewiedza go skrzywdzić. Dlatego prawdę należy zawsze mówić, nic nie ukrywać. Czasami się musi skończyć, ponieważ jest to tak duża odległość. Kochani, ja zawsze mówię, że każde kłamstwo ma bardzo krótkie nogi. To znaczy nie zabiegnie za daleko, zanim się to wyda. W momencie, kiedy się straci w związku zaufanie, to naprawdę jest początek końca. Bo już potem, żeby on ci mówił nie wiem jaką prawdę, żeby nie wiem jak zabiegał, to już zawsze będzie ten cień wątpliwości, który może zrujnować wszystko. Zaufanie to jest podstawa domu. Fundamenty. Przez moment szukałam tego słowa. Fundamenty. Jeżeli fundamenty są zbudowane na piasku, to i nie trzeba być budowniczym, żeby wiedzieć, że ten dom runie. Żeby nie wiem jaki piękny, nie wiem jaki mocny i nie wiem z czego zbudowany.
Niektórzy mówią, a to jest tylko, to była prawda, ja tylko odrobinkę skłamałem. Częściowa prawda, częściowe kłamstwo równa się całemu kłamstwu. Okay. On jest taki, że często zmienia zdanie. Ja mówię tu o panach, bo sama jestem kobietą, ale to idzie w obie strony, kochani. On zawsze zmienia zdanie. Umawiamy się, że w ten weekend gdzieś wyjeżdżamy, gdzieś idziemy do znajomych, idziemy do kina, mamy plany. Przychodzi piątek wieczorem, on mówi, nie, ja tutaj już będę mieć co innego do roboty. Ja już sobie tu załatwiłem to czy tamto. Teraz, jak się to zdarzy raz, drugi jest okej. Ale jeżeli zauważamy, że on często zmienia zdanie i ciągle jesteśmy rozczarowane, bo same już miałyśmy plany co do swojego weekendu, czy do swojej godziny, czy do swojego dnia wakacji i tak dalej, to jest duży problem, bo on się nie zmieni. O, następna duża rzecz. On żyje w przeszłości. Czy ona? Bez znaczenia. Partner żyje w przeszłości. Duży problem, ponieważ może żyć w przeszłości ze względu na cudowne dzieciństwo, z którego nie może wyjść. I teraz porównuję to do czasów bycia dorosłym i jest rozczarowany, więc nie umie się odnaleźć. Może tak być, że był zakochany w przeszłości i nie może z tego zakochania wyjść i ciągle nas będzie porównywać teraz do swojej starej miłości. Jeszcze gorzej, jeżeli z tą starą miłością ciągle są zaprzyjaźnieni. I mimo, że są daleko, to mogą być dwa różne końce świata. Jeżeli byli kochankami, jeżeli tam były plany na przyszłość i nagle coś się rozbiło, a ciągle są tak mocno zaprzyjaźnieni, że on raczej będzie słuchał tej osoby i będzie z tą osobą niż z tobą, nie zawracaj sobie głowy. Zostaj w spokoju, jak się tylko o tym dowiesz, to znaczy, że jest sprawa niezakończona. A jeszcze jak trzyma jej zdjęcia, zdjęcia ich razem, wywoła jakieś zdjęcia i wysyła jej, bo to takie ważne. Słucha, co ona ma do powiedzenia na twój temat i cię osądza, mimo że ciebie w ogóle nie zna. Daje jemu rady, które rzadko są na twoją korzyść, podpowiada, co robić, co nie robić, a on, co najgorsze, słucha jej i wierzy. Opuść ten związek. Nie masz nawet tam szansy. Długi, długi czas męczarni. Wierz mi.
No, tu jest sprawa toksyczna, toksycznego związku, które muszę poruszyć. Pije, pali, używa narkotyki, przegrywa pieniądze w karty, konie i tak dalej. Nie daj Panie Boże, bo tego sobie nie wyobrażam, podnosi na ciebie rękę. To już w ogóle nie ma o czym mówić, to trzeba uciekać. Bo dzisiaj podniesie rękę, jeszcze może zanim cię poślubił, a następnym razem pobije cię, że cię uszkodzi albo zabije. I powie, ops, za dużo sobie wypiłem, zdenerwowałem się na kolegę i akurat no tak się złożyło, że wypowiedziałaś nie to słowo, co powinnaś była powiedzieć. Widzisz, nie odzywaj się, czy nie mów tak czy inaczej, czy nie wymawiaj mi, bo zdenerwuję się, jak to po wódce, pobiję cię. No, kochane, jeżeli coś takiego lubicie, to jest okej. To jesteście z właściwym mężczyzną. I na pewno powinniście poślubić go i być bite, bo widać, to lubisz. Ale jeżeli tego w życiu nie chcesz, to uciekaj. Teraz ktoś powie, tak, ale ja się boję być sama, bo on taki przystojny, on taki wykształcony. On jest inżynierem. On mi kupuje takie prezenty, zabiera na takie wakacje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Znowu powiem to samo, decyzja należy do ciebie. Jeżeli lubisz być bita, dlaczego nie? A jeżeli mówi ci, ja niczego ci nie mogę obiecać. I to mówi ci ciągle. A nie mogę obiecać, nie mogę. No może pojedziemy, ale nie mogę ci niczego obiecać. Kobiety mają to do siebie, szczególnie kobiety, że tak naprawdę zapytać mężczyznę i on powie prawdę. On rzadko kiedy będzie kłamał. Ale kobieta ma to do siebie, że lubi wierzyć w to, co sobie wymarzy w głowie. W co chce wierzyć. On się na pewno zmieni. Już ja go zmienię. Jak się ożeni, to się odmieni. Masz rację. Na gorsze. Nie na lepsze. Bo już będzie wiedział, że ciebie ma. Dokładnie tam, gdzie chce. I dopiero teraz ci pokaże, kim on naprawdę jest. A więc absolutnie nie licz na to, że coś się polepszy. Dziewczyny, jeżeli ktoś na samym początku związku Nie kupuje wam kwiatów, prezentów i nosi was na rękach, to po ślubie już tylko będzie gorzej, gorzej i gorzej. Tym bardziej, że bardziej zajmiecie się wychowaniem dzieci, obowiązkami, a coraz mniej nim samym. I uczucia, i seks pójdą w dół. I myślicie, że on was będzie lepiej traktował? No, pomyślcie nad tym mocniej, moje drogie, bo życzę wam wszystkim jak najlepiej. Chcę, żebyś dzwoniła do niego, zanim się pokażesz. No, raz się zdarzy, okej, bo może śpi i chce wykąpać się i przygotować się, zanim przyjdziesz, ale dajmy na to, już dłużej go znasz, już nawet może masz klucze do jego mieszkania, a ciągle każe ci dzwonić. Dlaczego? Zdecydujesz się pewnego razu pokazać nagle, znienacka, bo jesteś w sąsiedztwie, nieważne dlaczego, a on nie otworzy ci drzwi. Duża czerwona flaga. Co ukrywa? Oto jest pytanie. Uwielbia mówić. Nie ma cierpliwości, żeby ciebie wysłuchać. Nie słucha dzisiaj? Nigdy go nie będzie obchodziło. Ty jemu mówisz dzisiaj, że masz to i to za tydzień, a on za 4 dni dzwoni i mówi, że ma plany dla was właśnie na ten weekend. O, zapomniałem. I tak w kółko, i w kółko, i w kółko. Bo uwielbia mówić, nie chce słuchać i tak naprawdę to znaczy, że go w ogóle nie obchodzi, co ty chcesz i co dla ciebie dobre. Ważne jest tylko, co jest dla niego. Za często jest zdenerwowany, denerwuje się bez powodu, może nawet i uderzy w coś. No jak ma tyle złości w sobie, to też trzeba się zastanowić nad tym, jeżeli nawet nie uderza ciebie jeszcze. I jeżeli nie denerwuje się na ciebie, bo na coś innego nie jest zdenerwowany, to jest jakiś powód, psychologicznie rzecz biorąc, który ukrywa w środku, który go męczy i denerwuje. I też do tego trzeba dojść, porozmawiać twarzą w twarz, o co tu chodzi, wyjaśnić. Może jest coś banalnego. A robi wszystko na twój czas, w twoim czasie, jak ja to mówię. To znaczy, wchodzisz do niego, miałaś być o 3:00 i tak spóźniłaś się, jest 3:30, bo był korek, a on ciągle niewykąpany, nieprzygotowany, ale na telefonie ze swoją ex. Czerwona flaga. Kupował ci kwiaty, rysował piękne obrazki, zabierał na obiad, a nagle nie robi nic dla ciebie.
Pytanie, dlaczego? Jest Boże Narodzenie, czy są twoje urodziny, imieniny, a on ci nie kupuje prezentu, bo on nie wierzy w prezenty, bo on nie wierzy w Boże Narodzenie. A ja powiem tyle, jeżeli mężczyzna nie chce inwestować w kobietę, na przykład kupując jej prezent, czy pomagając finansowo, bo może w czymś, jeżeli nie chce inwestować, to znaczy, że nie myśli o niej poważnie. Mężczyzna bardzo chętnie kobiecie coś kupi, zabierze ją na wakacje, będzie dla niej bardzo dobry. Także finansowo, choćby to była najdrobniejsza rzecz, jeżeli będzie widział, że chce mieć z nią przyszłość. To tak jakby inwestował w siebie samego. Ale jeżeli nie chce albo nie jest pewien, to i nie zechce wydawać pieniędzy na nią. No cóż, przyjaciele, przyjaciółki, przyjaciółki. On lubi przyjaciółki, a te przyjaciółki to są jego dawne dziewczyny, jego exes, z którymi bardzo się przyjaźni. On sam zostawił je kiedyś, ale one się nie mogą ciągle odczepić. Ciągle wydzwaniają, ciągle czegoś chcą. Ja nie mówię raz na miesiąc, ja mówię niemalże codziennie. Zwierzają się ze wszystkiego, proszą go wiecznie o pomoc, o coś. I tak cały Boży rok. I tak trwa to latami. I on mówi, że jest bardzo lojalny w stosunku do nich. On nie będzie je gorzej traktował teraz, kiedy ma dziewczynę. I on ich nie zostawi. One będą ważniejsze niż ty. Sama musisz zdecydować, czy to ci się podoba. Zwiastuje to duże problemy, bo ona zacznie doradzać jemu i robić wszystko, żeby się między wami rozpadło, bo wtedy będzie go miała tylko dla siebie. Okrutne? Istnieje. A także mówi dużo rzeczy o tobie, bo już jak są tak zaprzyjaźnieni, to ona narzeka na swojego chłopaka, dajmy na to, czy męża, on będzie narzekał, że coś jest z tobą nie tak. Im bardziej będą bliżej siebie, tym wy będziecie się bardziej oddalać od siebie, tym będzie więcej narzekania, będzie cię obgadywał i tak dalej. A ty w międzyczasie już mu powiedziałaś, że nie życzysz sobie, żeby cokolwiek komukolwiek o tobie opowiadał, ponieważ ty wymagasz prywatności. Ty nie chcesz, żeby ktokolwiek o tobie czy o waszych sprawach cokolwiek wiedział. Będziesz miała z czasem z tym problemy. Okay.
Następnie, nie daj Boże, stara się słuchać tych swoich starych przyjaciółek i robić wszystko to, co jemu doradzają. Jesteś w poważnym problemie, bo oznacza to, że one są ważniejsze od ciebie i jest bardziej lojalny w stosunku do nich niż do ciebie. Jeżeli ci mówi, tak, kochanie, ale ty jesteś numer 1. A ja bym wtedy zapytała, kto jest numer 2, 3, 4, 5, 6. Ja nie chcę być numer 1. Ja chcę być twoją jedyną kobietą. Okay? Nie daj się nigdy numerować. <laughs> Poważny problem, jeżeli on nie wierzy w to, w co ty wierzysz. Czy to będą sprawy społeczne, polityczne, religijne, może być duży problem. Ty jesteś zażyłą demokratką, on jest, wow, republikaninem. Ty jesteś spirytualistką, a on jest absolutnym i bezwarunkowym chrześcijaninem. Okay? Lub zupełnie innej wiary. A jest to na początku słodkie, bo zakochani, bo się ma różowe okulary na oczach i tak jest wszystko fajnie, a potem się ma dzieci. I pytanie jest, jak mamy wychowywać te dzieci? On zechce, żeby wychowywać je w jego wierze. Może nawet zechce, żebyś się przechrzciła na jego wiarę, a ty tymczasem masz zapatrywania spirytualistyczne. Ty nie wierzysz w żadną konkretną religię, mimo że byłaś wychowana w takiej czy innej. Okay? Ty jesteś za tym, żeby ludzie byli wszyscy razem, a nie żeby ich dzielić na kategorie. Okay? Przylepić im znaczek. Jeden jest wiary żydowskiej, drugi Arab, trzeci buddysta, czwarty kto wie kto i po co i na co i w ogóle. Dla mnie nie ma to różnicy, niemniej jednak ludzie są zawzięcie wierzący w coś i ich rodzina, która w życiu nie pozwoli się twojemu ukochanemu sprzeciwić, wszystko idzie na marne. Żeby nie wiem jaka miłość. On chce, żebyś wyglądała zawsze super, a on może super nie wyglądać. Albo chce, żebyś miała jakiś specjalny makijaż, do którego ty nie masz przekonania. Chce, żebyś miała paznokcie pomalowane kolorem, którego ty nie cierpisz. Słucha muzyki, której ty nie możesz znieść. Niby drobna rzecz, z czasem może podzielić. Niedobrze jest, kiedy partner jest sarkastyczny. Sarkazm jest zaprzeczeniem Miłości i szacunku. Jakikolwiek sarkazm. Okay? Jeżeli cię z czymś tam prześladuje, to za gruba, to za głupia. <laughs> Chyba nie muszę wam mówić, co z tym robić. Uciekać, nic nie robić. I być wiecznie krytykowaną. No chyba, że jesteś masochistką. To masochistka, ta, która lubi cierpieć, bo uwielbia cierpieć, wymaga sadysty, który będzie powodował, żeby ona cierpiała. Ale jeżeli tak nie jest, to uciekaj. Kiedy dostaje on telefon i nagle wychodzi. Jest jedna rzecz, jeżeli oglądacie ciekawy film i on nie chce ci zawracać głowy, czy zniszczyć to oglądanie filmu, ale jeżeli sobie siedzicie, rozmawiacie, jest telefon, a on nagle wychodzi i szepcze, czerwona flaga. Także na Facebook, to słynny Facebook. Jeżeli nie chcę, żebyś wiedziała, z kim pisze i o czym pisze, należy się zainteresować. Może odkrył jakąś starą miłość, a jak wiemy, stara miłość nie rdzewieje. A jeżeli odkryjesz, że spotyka cię i wydzwania wtedy, kiedy coś jest mu potrzebne, czyli coś jej jest potrzebne, jak mówię, idzie w obie strony. Tylko wtedy, o wtedy to jest gotowy nawet ci, czy gotowa obiad ugotować. Zainteresuj się, coś w tym jest. Może po prostu jesteś używana. Poważny jest problem, kiedy on powtarza szczerze, że mężczyźni i kobiety nigdy nie dogadają się. To taki związek jest niemożliwy. Albo małżeństwo to zupełnie nie ma sensu. Nie wierzę w małżeństwo i w dzieci i w to wszystko. Bo jak się pobierzemy, to przyjdą dzieci i zrujnują, ty się zajmiesz dziećmi, nie mną. No może być narcystyczne tutaj jakieś podejście, ale jest co jest i trzeba spojrzeć na to zupełnie szczerze, a nie sobie wmawiać, że się go zmieni. Ma 40 parę lat i ciągle nigdy nie był żonaty. No oczywiście wam powiem, nigdy nie spotkałem tej właściwej osoby. Może się tak zdarzyć. Jest to wszystko możliwe. Ale jak często i czy to faktycznie tu o to chodzi, czy po prostu jest za bardzo egoistyczny, narcystyczny i nie chce sobie głowy zawracać na stałe żadnym związkiem. Więc wykorzysta cię, prześpi się z tobą kilka razy, pokaże się z tobą i cię zostawi.
Uff. Ale zawsze ufaj swojej intuicji. I to jest rzecz najważniejsza. Ufaj swojej intuicji, ponieważ po to ją masz. I jeżeli pierwsze wrażenie nie było dobre, uważaj, to jest red flag, to jest ta czerwona flaga. Jeżeli dzwoni do ciebie, czy zapuka do drzwi, otworzysz, a wszystko cię boli w środku. Żołądek się zaciska, masz jakiś ból. Duża, duża czerwona flaga, że definitywnie coś jest nie tak. Organizm ci sam pokazuje, twoje anioły ci pokazują. On wchodzi, twój kot zaczyna uciekać. Czy pies zaczyna strasznie szczekać, czy zaczyna się coś, co jest nienormalne. Szczególnie kot, jeżeli ucieka od mężczyzny, nie bardzo to dobry znak. Kochani, każdy związek to dwukierunkowa ulica. Tak przynajmniej powinno być. Zdrowy związek to ulica, która wiedzie w obu kierunkach. Jeżeli jest tylko jednokierunkowa, to jest niedobrze, to jest największa czerwona flaga. Ponieważ powinniśmy dawać i powinno do nas wracać. To jest zdrowy związek. Dajemy i wraca do nas. Jeżeli tylko dajemy i jest blokada i nic nie dostajemy, jeżeli tylko dostajemy, a i nic nie dajemy, też jest niedobrze. Okay? I też to może długo nie potrwać, wielką wojną i rewolucją się zakończyć, a przynajmniej ogromnym rozczarowaniem. Jeżeli zaczną źle rzeczy się